To, jak postrzegamy omnibusa w kontekście tego, ile rzeczy jest jednocześnie z nim opublikowane, ile jest zapowiedziane w Kompasie, tracimy to bardzo z oczu. I jak w banku staramy się wyjaśnić niekoniecznie prawnikom, niekoniecznie osobom zajmującym się ESG, bo 26 lutego, sama nie ukrywam, dostałam parę SMS-ów z informacją: ESG się skończyło, już nie będzie ESG. Co teraz będziecie robić? W związku z tym tłumaczymy, że to nie do końca 26 roku, 26 lutego skończyło się ESG. Prawda jest taka, to co szczególnie tutaj powiedziała Angelika, tam jest mnóstwo aktów. W Kompasie Omnibus jest tym zwanym horizontal enablerem, który ma pomóc wszystkim, ale nad tym są trzy filary zapowiadające szereg regulacji w transporcie, w gozie, w kwestii gospodarowania wodą i to wszystko nadchodzi, więc mowa o omnibusie jako deregulacji takiej globalnej, że nagle wszystko będziemy wykreślać i teraz nie będzie żadnych formalności nigdzie, no to jest dla mnie pewne przekłamanie.